Cześć wszystkim, z tej strony tymX i skłamałem. Otóż program, który na początku miał być oszustwem, w które ktoś mnie oszukał, nie wiem, czy to było poprawne zdanie, okazał się być grą i teraz nas przeniósł do przeglądarki. Polecam. Ogólnie to dość nieudolnie to wytłumaczyłem, więc idźcie na playlistę z tą grą.
The restart button on your machine seems to be faulty. Your
Zapauzuję, żeby ten gościu przestał gadać. I obejrzcie pierwszy odcinek, żeby w ogóle wiedzieć, co się dzieje. A więc kontynuujmy.
conscience advises you to hold your finger on it and never take it off.
Zinwip. Skite. Enlarge your memory. Aha. Prohibit. Mogę na śmieci coś zrobić? Nie. Nie potrząsać. Zdjęcia. O, muzyka. O.
The cat is hungry. Meow. Meow.
Deszcz.
Yes, your conscience says you have a cat, and it's hungry.
Ale dobra, tutaj się trzęsie, więc... O właśnie, o właśnie. Okej. Prawda 1. Prawda o Roswellu. Witaj. W sprawie technicznych problemów zawartość tego dokumentu była stracona, przepraszam. FBI, PS. O tak, to był balon pogodowy, nie wiem. Super prywatne. O, prawda 2.0. Prawda o śmierci Kennedy'ego. Dzień dobry. No, FBI. Shooter was a
Your conscience is telling you that you're a good friend of the environment.
Co?
You're going to turn off your machine to save electricity and save humanity.
Ultra prywatny giga. Prawda o Apollo 11. Witaj. Balonie pogodowy FBI. O co chodzi z tym balonem? Okej, zamknijcie oczy. O! Dobra, jednak nie jest tak prywatnie, okej? Nie wiem.
Może zabluruję w montażu, ale nie jest ogólnie nic prywatnego, ale jest kod 435. Jest kod. Jest kod. Nie ja. Dobra, odbieram.
Greetings. You don't know me. And my voice isn't remotely similar to an existing program.
Wcale.
<laughs> I just wanted to say that these pictures are scandalous. I'm going to contact the authorities right away regarding the classification of this game. Non-game. And they are not mine. It's for a friend.
Wcale nie podejrzane, okej. Boże, zapomniałem ten kod przez... Boże, czy ja mam jakąś kartkę? Ej, poczekajcie tu chwilę, posłuchajcie muzyki w tle.
You should always listen to your conscience. And your conscience says, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down, shut down.
Okej. Karta ID. 0 0 1 0 0 0 1 0 0 1 0 0 1, okej, 0 0 1 0 0 0 0 1 1 0 0 0 1 0 0. Nie wiem, czy to jakiś kod, nie wiem, jest jakiś kod 0 i jedynek. Nie wiem, czy mogę to jakoś przetłumaczyć.
Your conscience is telling you that the sun has just exploded.
Mam wrażenie, że wszystkie odpowiedzi powinny... 3!
Do you really want to spend your last 8 minutes in front of a screen?
1 1 1 1 1 1.
That would be a waste.
Ale jest 3 z jakiegoś powodu. Ale jeszcze jednej potrzebujemy, bo tam do budzika było 5 liczb. 3. A. Nie wiem, jeszcze raz to przeczytam, bo widzę tutaj jakoś tylko 3, 1 i 0.
Are you ever going to leave, damn it? I mean, your conscience is suggesting that you quit the application. Very politely, of course.
Dobra, nie wiem. Drugi obrazek. O. Otwieraczka do orzechów. Znaczy do kapsli. Woda plus słońce. Okej. Jest deszcz.
An update has just been downloaded. Your conscience advises you to restart your machine. Use this time to take a 2-week vacation while the update is being installed. Like it does every week.
Czy mogę tak, mogę otworzyć śmieci. Najgorszy pinball kiedykolwiek. Żadnych piłek. O, tutaj mam piłkę. Ej, jak? Ej, bo nie wiem. Nie wiem, jak się robi te... O, okej, po prostu lewym przyciskiem myszy. Jest, 100.
No, the ice core is going to be bitten. That's better.
Okej, to jest wręcz łatwiejsze. Ej, chwila. Mogę to jakoś uwięzić? Jest. Mamy puchar.
Cheater.
Oszust. Hasło. Spot the odd. My favorite number. Ej, dobra, to wiem, że to jest strategia trochę zła i w ogóle... A nie! To jest 3. Bo chciałem już zrobić, że to 3, 3, 3 coś tam, 4, 3, 5, ale to jest dwucyfrowa, to jeszcze znajdę ten ulubiony numer.
Your conscience is going to count down from 3 to 0. At 0, you will fall into a deep sleep.
Ale mamy deszcz. O właśnie.
3, 2, 1, 0.
Obrazy.
-1, -2. That worked on TV.
Nie wiem, czy mam to podlewać tak w kółko. Jeszcze z 3 razy zrobię i jeśli nie zadziała, to spróbuję zrobić coś innego. Raz, dwa, trzy. Nie no, nie działa.
Your conscience doesn't know what else to say.
Do widzenia. Grob, przepraszam, muszę wyjść. Przepraszam, Gigi. Okej, nie wiem, kim jest Gigi, może to jakiś lore, który ja jestem za głupi, żeby zrozumieć. <gasps> Jest! Jest kontakt, nie ja, profil, okupacja,
There's an exclusive episode of Breaking Good on TV, and your conscience is telling you that you definitely shouldn't miss it.
program na <laughs> Breaking Good,
Go!
program na emeryturze, lubi drzewa, te latawce i numer 37. Nie lubi bugów i kus. Ulubione jedzenie CPU. Ale dobra, 37, tak? 37 to 3, 3, 7. Dobrze, że sobie to zapisałem, bo jeszcze raz bym musiał w ten felerny folder wchodzić. I 4, 3, Boże, 4, 3, 5.
The user figured out my secret code.
Jest!
But what is he going to do with the system clock? I hope he doesn't break anything.
Tak. Druga rano. Znaczy druga PM, czyli 14. Dobra, mamy dzień, mamy dzień. Teraz możemy wreszcie... Ej, czemu puchar stał się taki mały? Czy to ma jakiś wpływ? Dobra, chyba nie. Jest! Mamy orzeszka. I chyba już wiemy, co trzeba zrobić z orzeszkiem. O właśnie, coś takiego zrobić z orzeszkiem.
Hej. Mamy klucz, mamy klucz. Dobra.
Luckily the key is too big. And there's no way to shrink it. <laughs> Oh, I think.
O! Okej, na tym to polega. To dlatego puchar był taki mały, bo go przełożyłem tam.
No! I forbid you to open that folder.
Jest.
You've crossed the line.
Prohibited.
Don't launch the program.
To nie gra.
This wasn't planned.
To nie gra.
You were supposed to leave ages ago.
A. Czekaj.
Don't do that!
Jest!
No! What have you done, user? You've just launched a fake program from within a fake operating system.
Zrobione w Indii.
That's impossible. What's going to happen? No, I don't like this at all.
Dobra, trafiliśmy do gry teraz. Ale... I ten... Boże. Ale do właściwej gry przejdziemy w następnym odcinku. A właściwie to ile trwa ten odcinek? Ej, 14 minut. Ej, to w sumie możemy jeszcze zagrać tą grę. Dobra, włączamy. This is not a game.
Namaste, user. This is the program speaking. I have some bad news.
Czemu ma taki akcent?
Actually, this is not a game.
To
I hope you are not too disappointed.
jest ten sam komunikat, tylko że po indyjsku.
You can still watch a Bollywood film, take a walk around the Ganges, learn to dance.
<laughs> Such a cliche.
Who is it? What are you doing in my game? I mean my non-game.
What? This is my game. I mean my non-game.
What are you talking about? Go away. You should not be here.
But, user, do something, damn it!
You have a funny accent. Are you Russian?
Russian? Do I roll the R like that, sir? Of course not!
Overreaction. Typically Russian.
I am not Russian!
Idiot! You woke him up!
Oh no.
Kogo?
User, you need to quit the program. Fast, I'm begging you. It's a glitch.
Mr. Glitch!
Hi, guys.
Don't touch him, user. He's highly unstable.
The only one who's unstable around here is you, game.
Co jest?
Mr. Glitch, I have nothing to do with this.
Of course you do. You shouldn't even be here.
Shouldn't be here? But this is what I live.
Don't fight over me, girls. There will be enough crashes to go around.
Okay, let's just all chill out. Maybe he will go away all by himself.
Nie nagrzewa mi się komputer, to pamiętnik jest spoko.
What's going on?
Hello, comrade user. Bad news. Game forbidden.
<laughs>
I hope you are not too disappointed.
Ah, not again.
No game here.
How do we get out of here?
You are spy?
Okay, this one truly has a Russian accent.
Ah, you see? But you're still here.
It seems to be so.
Human you are. Show me papers.
Only if you say please.
Glitch!
There you are. I was looking for you.
Stop following us!
We are all going to die!
Shoot the glitch!
With what? A debugging gun?
Dobra, ciekawe ile jeszcze z akcentów przejdziemy.
Bonjour, user. I've got some bad news, Pocher. Actually, there is not de jeu.
It's changed again.
I don't understand what's going on. Things are becoming more and more unstable. It's even raining croissant.
Croissant.
Oh, bonjour, my friends.
You are French spy?
<laughs>
Which?
Czy to francuski szpieg?
Hello, program.
We are all going to die.
Oh, stop saying that. We can't die. Possibly we could be erased.
We are all going to be erased.
I'm working on it. I'm working on it.
Wszystkie croissanty zniszczyliśmy.
こんにちは。ゲームがありません。
XD.
Okay, now things are really getting out of control.
And besides, there are black cats. It's a bad thing.
Shoot the crazy cats!
A.
Why won't you just crash, game? I've got a busy schedule here.
User, I'm begging you! Stop playing hide and seek with him! You're going to get us killed!
I knew it! We are all going to die!
No, you shut up!
Myślicie, że przechodzimy przez wszystkie 42 języki? No nie, już automatycznie się niszczy. Unga bunga.
What happened? I think I went to sleep for a minute.
Okej.
Where are we?
No właśnie, gdzie jesteśmy?
User! User, are you here?
Jesteśmy na telewizorze?
Oh, I'm not alone.
Dobra. Bardzo chciałbym zobaczyć, co się dzieje. Ale dzisiaj już nie mam czasu, a do tego, ile mamy? 18 minut. Kocham tą grę, nawet za dużo ten odcinek nie trwał. Myślałem, że to będzie dłużej trwać. Boże, jak ja będę grał w tą grę. Ale wrócimy do tej nie gry w kolejnym odcinku. Znaczy może nie w kolejnym, bo prawie jest jakiś odstęp jakby między grami. Prawdopodobnie będzie między odcinkami jeszcze inna seria, ale wiecie, o czym mówię. Widzimy się w następnym odcinku z tej gry, w tej grze. I cześć!